W wakacje czas płynie swoim rytmem. W trakcie urlopu zdarza się nam zapomnieć, jaki jest dzień tygodnia, albo zagadać się z przyjacielem do późnej nocy. To czas dla nas przyjazny, bo choć pędzi nieubłaganie, czujemy nad nim pewną kontrolę. Jeśli posiedzimy za długo wieczorem, rano można to odespać. Żyjemy z czasem w pewnym układzie, może nawet koleżeństwie. Ale w trakcie pracy czas staje się podstępny, a co najgorsze, okropnie się nudzi. Z nudów rozciąga się i wydłuża we wszystkie strony, tak że jedna godzina zdaje się trwać w wieczność. Kiedy w końcu zaczyna się weekend i dobrze się bawimy, no cóż, to nie wina czasu, że zaczyna biec z zawrotną prędkością z radości. Jedno jest pewne, czas mamy jeden, trzeba go wykorzystać najpiękniej jak potrafimy. Nie powinna obchodzić nas metryka, pozwólmy, żeby lata leciały swoim rytmem, a my róbmy swoje. Istnieją mnisi, którzy wierzą, że nasz czas wyznacza liczba oddechów, dlatego powinniśmy cieszyć się każdym z nich. Podróże w czasie są od dawna inspiracją dla artystów i zagadką dla naukowców. Dotąd nie dostarczono żadnego dowodu, że przemieszczenie energii, materii lub informacji wstecz w czasie kiedykolwiek miało miejsce. Einstein opracował teorię względności, co zmieniło zupełnie postrzeganie czasu. Choć o tym, że czas jest bezwzględny, chyba przekonał się każdy z nas. Czas nie czeka na nikogo. Nauczmy się być przyjaciółmi nawzajem, albo nie ma dla nas przyszłości, śpiewał Freddie Mercury w piosence Time. Co ciekawe, sam omal nie spóźnił się na premierę musicalu pod tym samym tytułem. Love me like snow. Tak dobrze?